No cześć, z tej strony Siwy i witam w kolejnym filmie z G T A pięć na moim kanale, a dzisiaj coś, czego dawno nie było, ale o co wielokrotnie pytaliście, a dokładnie dzisiaj pokażę wam pięć sekretnych miejsc w G T A pięć, o których mogliście nie wiedzieć i serio, oglądajcie ten materiał do samego końca uważnie, ponieważ te miejsca będą naprawdę tajemnicze i sekretne, więc warto oglądać, a jeżeli chcecie więcej filmów tego typu, to oczywiście strzelcie łapę w górę, żebym wiedział, żeby robić więcej ukrytych miejsc oraz ukrytych pojazdów w G T A pięć, a teraz lećmy z tym odcinkiem. No więc my już jedziemy z Michaelem do naszej pierwszej miejscówki z dzisiejszej listy, która jest już przed nami. Jak widzicie, jest mocno obstawiona oraz chroniona przez Merryweather i raczej do środka tak łatwo się nie dostaniemy, bo zobaczcie, że jedna brama nam się nie otwiera, druga również, nawet jak będziemy trąbić, no to niestety się nie otworzą. Możemy spróbować jeszcze raz, może ten strażnik podejdzie do nas, albo i nie. Nie no, nie otworzy nam tej bramy. No niestety do tego portu chronionego przez Merryweather nie będzie tak łatwo się dostać, jednak my sobie poradzimy. Wystarczy, że postawimy tutaj naszą furę. No i pięknie stoi, więc możemy teraz na spokojnie na nią wejść. Michael, powiedziałem wejść na nią, a nie przeskoczyć, czy tam prześlizgnąć się po masce. Dobra, wskakujemy. Musimy uważać, żeby ci strażnicy się nami nie zainteresowali. Dobra, ten tutaj patrzy. Ale na spokojnie wchodzimy, pozbywamy się strażnika, żeby nie robili problemów. Okej, ten już zrobił problem, jak widzicie. Nie wiem, gdzie on jest. On tutaj stoi. Pytanie, czy ma broń? Nie, ucieka. Dobra, ci już nie będą się stawiali, uciekają. No ale biegniemy do naszej pierwszej miejscówki, która jest powiązana właśnie z fabułą, a dokładniej tutaj się toczy jedna z misji fabularnych Trevora. Ci, którzy ogrywali fabułkę G T A pięć, to wiedzą. Okej, gościu się nie boi nawet jak nas goni policja, to dalej czeka w kolejce do toalety. Okej, ciekawe, ale nieważne, skupmy się właśnie na tym budynku, do którego myślicie pewnie, że nie da się wejść, no ale nic bardziej mylnego, te drzwi są ruchome i normalnie możemy wejść do środka, więc wejdźmy i zobaczmy, co tutaj się dzieje i co się znajduje w środku, ponieważ normalnie w tej misji do środka nie możemy wejść, a jak wejdziemy, to misja się zakończy niepowodzeniem. Więc w takim razie wchodzimy i jak widzicie, jest to biuro, jest to biuro tutaj pełno dokumentów, jakichś segregatorów, nawet roślinka. Ładnie jest to zrobione przez Rockstara, zadbali o wszystko. Zobaczcie, że normalnie e, widzimy wszystko e, przez szyby od środka, a od zewnątrz nic tutaj nie widać, więc to jest ciekawe, to jest ciekawe, że tak to jest e, ograne i tak to jest zrobione, ale normalnie możemy tutaj wejść, tutaj kolejne biurko, no ale co ciekawe, w tym miejscu znajdują się dokumenty, ale są to dokumenty federalnych. Zobaczcie, że rzeczywiście takie teczki znajdują się tutaj w koszu. Jest to teczka F I B wyrzucona do kosza i tutaj jest kolejna w koszu, więc to jest naprawdę tajemnicze i ciekawe, co tutaj robią te teczki. Możecie koniecznie dać znać w komentarzach, bo jestem ciekaw, waszych teorii. Może sprawdzimy to na pogromcach teorii, no ale jak widzicie, jest to takie oto biuro. Nic nadzwyczajnego, w sumie tutaj więcej nie ma, nic na zewnątrz tutaj więcej zrobić nie możemy. Co ciekawe, tutaj policja nie może wjechać, więc nas szybko gubią. Okej, tutaj strażnik się obudził, więc tam już nie podchodzimy raczej. No ale oczywiście teraz pokażę wam dokładną lokalizację na mapie. Jeżeli ktoś nie ogrywał fabuły, to ta lokalizacja się przyda. No a dokładniej jest to ten budynek i dokładniej jest to to miejsce. Tylko mówię, tutaj musicie jakoś przeskoczyć, bądź po prostu znaleźć jakiś inny sposób na dostanie się do środka. No powiem wam, że nasza dzisiejsza lista jest naprawdę gruba. Pierwsza miejscówka była naprawdę mocna, ale druga również jej nie ustępuje, ponieważ jesteśmy teraz w bogatej dzielnicy, a dokładniej podjeżdżamy właśnie pod tą posiadłość, pod tą willę. Ej, nie no, ogromna chata, wygląda naprawdę mocno. Rockstar zadbał o detale, zobaczcie, normalnie skutery wodne sobie tutaj stoją, jetski mamy pod dachem schowane, nie no, wygląda to naprawdę mocno, ale nie chodziło właśnie o ten dom, tylko bardziej o to, co znajduje się przy tym domu, a dokładnie jest tutaj sporo ciekawych rzeczy. Zobaczcie, że tutaj w środku mamy nawet meble, tylko musiałbym, o, bardziej podejść. Zobaczcie, tutaj mamy normalnie meble ustawione. Niestety, jak wylądujemy na noclipie, to zapadamy się pod ziemię, chociaż na przykład na meblach możemy stanąć, to jest ciekawe. O, pobagowałem się, więc wróćmy z powrotem. No ale jak mówiłem, są tutaj meble, jest na przykład stół do bilarda, więc naprawdę ciekawe. Możemy na nim wylądować, więc to jest również ukryte miejsce. Jednak do niego no, możemy się dostać jedynie na noclipie, ale zobaczcie, jak ta chata jest dopracowana. Tutaj wszystkie detale, nawet mamy skocznię, z której możemy skoczyć do basenu. Świetnie, Michael, tylko leć teraz do ukrytego miejsca, o które nam chodzi i znajduje się właśnie tutaj. Zobaczcie, jak to wygląda. Tam mieliśmy w środku stół do bilarda oraz kanapy, a tutaj mamy stół do ping-ponga oraz kanapy, a także, jak widzicie, siłownię jakąś małą oraz tarczę do rzutek, więc jest to naprawdę ciekawe miejsce i fajnie, że tutaj coś takiego się znajduje. Szkoda, że ta chata nie może należeć do nas, bo te detale naprawdę są epickie. Zobaczcie, tutaj mamy nawet wiatrak, żeby nam chłodziło. Niestety nie działa, więc to jest drobny minus, ale wygląda to naprawdę mocno. Zobaczcie, tutaj mamy zejście na sam dół, więc jest naprawdę epicko. Epicko to jest zrobione. Tutaj mamy kolejne skutery wodne, więc jak najbardziej wygląda to mocno. Zobaczcie na tą miejscówkę. Z daleka no nie rzuca się w oczy. Zwykła posiadłość, to może niezwykła posiadłość, po prostu ogromna willa, a tutaj mamy normalnie interior, do którego możemy wejść i na przykład się schować, więc to jest naprawdę mocarne, ale teraz przejdźmy do lokalizacji na mapie, którą oczywiście teraz wam pokazuję. A kolejne nasze miejsce znajduje się na deptaku Del Perro, dlatego jedziemy teraz właśnie na deptak i musimy dojechać do sklepu należącego do Franklina. Jestem ciekaw, czy o tej miejscówce wiedzieliście, czy jednak nie. Koniecznie napiszcie w komentarzach, o ilu z tych miejsc wiedzieliście, a o ilu nie, ale nie kłamcie, mordeczki.
bo jestem ciekaw, czy was zaskoczyłem, czy jednak na przykład wiedzieliście o nich. No ale dobra, jesteśmy, jak widzicie, pod tutaj Smoke Storem należącym do Franklina i za tym Smoke Storem znajduje się małe pomieszczenie, ale może nam czasem uratować życie. Zobaczcie, że tutaj normalnie jest ten sklep otwarty, ale my przechodzimy tutaj właśnie przez ten płotek, przez to ogrodzenie w szemraną uliczkę, która jest naprawdę ciasna, więc idealnie możemy się ukryć przed policją. Zobaczcie, tutaj jest wszystko odgrodzone, więc na spokojnie możemy się tutaj ukryć w wielu miejscach, jak widzicie. Tu możemy na przykład uciekać, no ale nie zajmujmy się uciekaniem, zajmijmy się właśnie tym oto ukrytym pomieszczeniem. No zobaczcie, małe pomieszczenie, o którym niewiele osób wie i w sumie to wszystko. Jest to taki składzik, bym powiedział, tylko że jest pusty i niestety nie ma tutaj drzwi, a przydałyby się drzwi, bo moglibyśmy się jeszcze łatwiej ukryć, ale naprawdę wygląda to ciekawie, że jest tutaj coś takiego ukryte i napiszcie koniecznie w komentarzach, czy wiedzieliście o tych miejscach, czy jednak nie. No ale zobaczcie, z tego miejsca możecie naprawdę łatwo rolować policję, uciec sobie na dach bez problemu. Okej, na ten zbytnio nie możemy wskoczyć, a na ten możemy wskoczyć, czy nie? Okej. Michael z nami dzisiaj nie współpracuje, nieważne. No ale jak widzicie, jest to właśnie to miejsce i oczywiście teraz przejdziemy do lokacji tego miejsca na mapie, a dokładnie jest tutaj za tym właśnie sklepem. Jestem już w drodze do kolejnego obiektu i zapomniałbym wspomnieć o pewnej rzeczy, ale na szczęście furka Michaela mi przypomniała, a dokładniej rejestracja daj suba, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to fajnie by było, jakbyście zasubskrybowali, ponieważ jest to mega motywacja dla mnie, a także pomaga to w rozwoju kanału. No ale dobra, koniec tej autoreklamy, przejdźmy do kolejnego ukrytego miejsca, który właśnie znajduje się tutaj. Jest to również tajemniczy obiekt, tajemniczy interior, bo zobaczcie, że jest tutaj jakby dostawa, dostawy do magazynów, sklepów, et cetera. No ale zobaczcie, że tutaj na przykład świeci się ta skrzynka, no jest ona nienaturalnie oświetlona, zobaczcie, jak te tekstury wyglądają, a dodatkowo mamy tutaj alarmy załączone, więc to jest również ciekawe, popatrzcie, po tej stronie również i tutaj taka sama skrzynka stoi, a nie świeci jak tamta, więc to jest naprawdę tajemnicze i dlaczego tak to wygląda, nie mam pojęcia, no ale możecie również napisać w komentarzach, co o tym sądzicie. Jak widzicie, tutaj są właśnie dostawy, bramy dostawcze, tutaj raczej wejść już nigdzie nie możemy, chociaż możemy jeszcze posprawdzać, nie no, już tutaj wejść nie możemy. Jednak jestem ciekaw, czy na przykład w nocy alarmy będą normalnie świeciły, więc przekonajmy się, jak na razie jest jasno. Ale patrzcie, rzeczywiście to świeci i świeci to naprawdę mocno. Ej, wygląda to epicko. Zobaczcie, jak to tutaj się wyróżnia i ta skrzynka dalej jest jasna. Nie wiem, o co z nią chodzi, ale Naprawdę widać ją z daleka. Ej, te alarmy od zewnątrz no nie są aż tak widoczne. No zobaczcie, nie rzucają się aż tak w oczy. No ale jak już tu wyjdziemy do tego interioru, to rzeczywiście to widać. A dajmy sobie jeszcze późniejszą godzinę. Ej, teraz to jeszcze mocniej widać. Dlaczego to tak wygląda? Nie mam pojęcia. Dalej ta skrzynka się nieco wyróżnia. No ale nieważne. Przejdźmy w takim razie do właśnie lokalizacji tego oto tajemniczego miejsca. Jak widzicie, tutaj mamy Maze Bank i jest to pod Maze Bankiem e, tak naprawdę, więc no bez problemu powinniście e, tutaj trafić. Tylko pamiętajcie, żeby e, wjechać pod spód, więc to jest naprawdę ciekawe. Możliwe, że to są magazyny dostawcze do e, samego Maze Banku, tak mi się przynajmniej wydaje. A ostatnia nasza miejscówka jest naprawdę kwintesencją tego odcinka. I co tutaj się dzieje? Policja kogoś ściga. Nieważne, nie wnikajmy w to, my skupmy się na ukrytych e, miejscach, które znajduje się e, przed nami. Jest to właśnie ostatnia miejscówka z naszej dzisiejszej listy. Maibatsu, fabryka dokładniej, e, jest przed nami i właśnie w tej fabryce mamy ukryte interiory, do których za chwilę pójdziemy, ale jeżeli chcecie więcej takich interiorów, to koniecznie zajrzyjcie do playlisty, która prawdopodobnie jest tutaj, ponieważ tam już pokazałem wiele ukrytych miejsc i lokacji w G T A pięć. I lecimy teraz po tej drabinie do fabryki Maibatsu i zobaczymy właśnie, co dla nas twórcy G T A pięć przygotowali. Jak widzicie, już tutaj widać otwarte drzwi. Normalnie możemy do góry jeszcze wejść. Wiecie co, ja wlecę do góry, będzie nam łatwiej, szybciej oraz wygodniej. Wszędzie znaki Maibatsu, no bo to jest fabryka, więc nie ma się co dziwić. Ale dobra, lądujemy. Zobaczmy jeszcze, czy coś tutaj na dole. Na dole już raczej nic ciekawego, no ale jest to naprawdę strategiczne miejsce, do którego możemy pójść. Dobra, tutaj mamy wejście, jak widzicie. Normalnie drzwi nie ma. Myślałem, że są po prostu otwarte, no ale wszystko oświetlone, ładnie, klatka schodowa jest. I zobaczcie, że tutaj mamy kolejne drzwi, przez które niestety wejść już nie możemy, ale tutaj możemy fajnie wykorzystać ten interior. Zobaczcie, że tutaj jest zejście i jesteśmy teraz na placu głównym właśnie tej oto fabryki. E, tutaj jacyś ludzie są, okej. Schodzimy normalnie, tutaj jakieś punkty załadunkowe, w sumie takie trochę nawiązanie do poprzedniej miejscówki, no ale wygląda to naprawdę mocno ta fabryka. Tutaj jest jakiś fajny zjazd, więc no naprawdę ciekawe miejsce, naprawdę można to ciekawie wykorzystać. Zobaczcie, tutaj mamy wyjazd, taki dość pochylony, nie no, wygląda to mocno, wygląda to mocno i naprawdę fajnie, że możemy tutaj wejść, ponieważ no nie rzuca się to zupełnie w oczy. No ale teraz pokażę wam, gdzie to miejsce się dokładnie znajduje. A znajduje się to dokładnie tutaj, koło tej dość ciekawie wyglądającej autostrady ze zjazdami. Właśnie tutaj mamy cały ten budynek fabryki. No ale było już to ostatnie miejsce z naszej dzisiejszej listy, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapy w górę. Piszcie także w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w moim wykonaniu na moim kanale. A jak na razie ja się z wami żegnam. Na razie i cześć!